Łańcuch mi spadł.
O! No nieźle. Mi wyłączyła się kamera i to dziwne, bo to nigdy się nie wydarzyło jeszcze. No dobra. To jedźmy.
Zawsze coś głupiego ktoś powie.
O. Ale ja jebie, ale sztos. Dobra, no to chodźcie, bo to czas jeszcze potem podjechać coś, nie?
Ja chciałem powiedzieć tylko, że to jest nie- zielona trasa.
Zielone są te łatwiejsze niż niebieskie. Widać to.
<laughs> No widać, nie? W niektórych kilku momentach było takie, o kurwa.
Czy to zaczynamy jechać czarne?
<laughs> To kończymy to już, nie? To już zostało dosłownie.
Daj może Tomkowi złapać oddech jeszcze.
No dobra, jak chcesz.
Słyszę, że sapie trochę.
Spoko, ja mam czas teraz, żeby sobie przetrzyć. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego właśnie e, czyszczę amortyzator, e, to niestety, ale pierwszego albo drugiego dnia e, wyjazdu od razu puściła uszczelka pod chargerem od góry, pod nakrętką. No i niestety musiałem co jakiś czas po zjeździe zatrzymywać się, bo po prostu w pewnym momencie aż chlupało z tego amortyzatora. No i musiałem jakoś sobie tak z tym radzić. Ale dojeździłem do końca. Jedźmy. O kurwa. O kurwa. A! Ale zajebałem.
Od ciebie się... Tu, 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 tu łańcuch. Ten, ta, ta część łańcucha.
Nie. Nie, wszystko działa.
Babka też wygląda na prosty.
No.
Co się działo? Przykurwił.
Przykurwiłem, bo było, wiesz, myślałem, że jest zjazd, a był bardziej drop. I za blisko. Tutaj w prawo. Bo tu jest ta izola.
Pół wielki kamień i tak tylko kierownicą widzę, że intuicyjnie tylko lewo, lewo, jest! Zmieścił się. Ho!
Szlak. No to wiesz, mówię, jeżeli coś będzie, to raz, że hamuj, a dwa katapulta, albo no nie wiem, no przecież kurwa są możliwości jakieś.
Będę hamował. Albo katapulta.
<clears throat> Która godzina, żebyśmy... Ile tam mamy? Musimy jeszcze wyjechać raz.
Tak, ale wyjeżdżamy na wysoko. Jest szesnasta.
No to pół godziny zjazd, może mniej.
No, z...
siedemnasta coś, nie? A chyba jest około osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej jest...
no słońca mamy jeszcze z...
Z... No.
się mierzyło chyba na dwa palce. To było na cztery?
A dwa palce to chyba była... Cztery to były do, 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 do godzina do zachodu. No to już ta, z taką wiedzą możesz ruszać.
Jakby, jak coś mówi, komfort, że jak zacznę hamować, to nikt mnie nie przytuli.
Dobrze, zapewnię ci to.
Leci.
O.
Dobra. E, jeszcze kawałek.
To jest połowa dopiero.
Bardzo dobre.
Fajne, przejechałem.
Ale to nie jest Double Black Diamond.
Nie. Nie. Przy mostku są to zjebane serpentyny i przy końcu, prawie przy końcu są dwie ścianki.
No.
Ale takie nie gorsze niż te, co przejechaliśmy.
Dobra. O, ja, ja po prostu będę sobie jechał.
Dobra. To co?
Y,
Mruga coś, no.
no to git.
To jedzie.
O, o. <clears throat> Mój charger mówi dość.
Dość.
Marcinku, chyba będzie dobrze.
Będzie ja jebie, ale co?
Chyba tak.
Ja jebie.
Ja jebie, ale sztos. O ku... O ja jebie. O ja jebie, ale sztos. Uuu! Ja jebie.
Toczek.
Chyba tak.
Ciao.
Ciao.
Trzeba, trzeba.
Czemu to się obróciło?
Będę jechał, będę jechał.
Dobra.
Jadę.
To jedź.
Jadę.
<clears throat> To jest to? A jest trochę jak na czarno.
Jedziemy dalej, czy jeszcze raz sprawdzamy, żeby to nie było?
No. No nie, jedź, jak już jest dziwnie, to...
Uważaj! Uważaj! Ja myślałem, że tutaj jest kurwa linka.
Ja pierdolę, człowieku.
Się osrałem, bo naprawdę ja myślałem, że to jest metalowa linka, nie? W sensie...
Ja pierdolę, a żeś mnie os- osrał, dobra.
No, sorry.
Nie ma tu, to nie jest Polska, tu kurwa nie ma metalowych linek na trasach.
Sorry, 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 sorry. Ja mam nadzieję, że nie ma.
O yeah, dawaj. Oj, no. Ja jebie, ale sztos. O.
Jak będziesz jechał w dół i będziesz miał rozwidlenie, to puść sobie ręce na chwilę, tak o sobie zrób i tam, gdzie jest literka L, to ta druga, to tam jedziemy.
Okej, ma, ma, ma sens. Myślę, że powinieneś szkolić ludzi.
Albo... Albo...
M T B. <laughs>
To wygląda na naszą traskę, Tomek.
Ho, ho. Ale creme de la creme widzę. <laughs>
Jak tak ma to wyglądać?
Jakie są, jakie są inne opcje?
Na razie nie ma żadnych.
Jest, bo Cavalli.
Botacji, Kawali.
I Cord, Cordi, widzisz? Cordi... Cordori jeszcze.
Nie.
<laughs> Ale to przynajmniej te dwie.
Też. Też jest tak. Można by, no.
Zobaczymy, może się rozkręci.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak to... Tylko zobaczę na mapach. O nie, Tomek, to jest kurwa cały czas takie szerokie.
No to dawaj, zmiana planów.
No, spierdalamy, no.
Jaka, jaka opcja jest?
No te Botacji i Ciawali brzmi dobrze. Botacji, Ciawali, chyba że tutaj.
A pokaż to, a pokaż to, co było.
Chyba że tutaj.
A poczekaj.
No gdzie?
Yy, o to. Tu, to czarna.
No ale co za różnica, czy ta, czy tamta.
No, ale to wygląda fajniej.
Czemu? Jest dłuższa?
Bo jest k***a, Mili jeden dziewięć. I jeszcze masz łącznik czarny, Fly to Sanremo, tak jak jechaliśmy.
No ale to musimy się teraz cofnąć na górę.
No ale jest to chyba warte tego, żeby kawałek się cofnąć.
Wiesz co? No jakbyśmy... A dobra, możemy się cofać. Mnie to jeden chuj w sumie.
No ja no nie wiem, możemy też zagrać w kamień, papier, nożyce.
W sumie.
<laughs> Bo tu, bo to widzisz, to jak ma dużo filmików i tych, to znaczy, że zwykle jest spoko trasą. A jaka jest ta? Ta nie ma nic. I ma trzy zdjęcia.
No to może być w drugą stronę, że będzie przechuj. I się zesramy.
No pokaż zdjęcia.
Nie mam neta. Nie chcę włączać, mam tego. Dobra, możemy jechać, możemy nią jechać.
Chodź, chodź, zaryzykujmy. O ja jebie. Ale stop. O kur... Ja jebie. O kurwa. A. O ja jebie, ale stop. O.
O, fuck. O kurwa. Uważaj, Baku. Nic, nic. Co? Trochę było srogo, no. Ale do zjechania wszystko. Kurwa.
<clears throat> Chyba ostatni fajniejszy widoczek dziś. Dobra. Ostatnie już.
No to ostatni, kurwa!
Przedostatnie, przepraszam, przedostatnie. Zajebiście. Ja jebie. O! O! O Jezu. Ale to było dobre. Teraz powiedz coś dla Tomka. Coś dla Tomka powiedz.
Brakowało nam ciebie, tragarzu.
Ja dole, ale to było...
To było, to było mega.
Końcówka była bardzo fajna. Pomiędzy tymi jest. Lubię te uliczki ichniejsze.
Mega. To jest ujęte petarda.
O. Możesz się witać z sąsiadem na dzień dobry.
Jarasz szluga. Jak cię sąsiad poprosi o szluga, to możesz mu podać.
<laughs> O.
Nie. Oj, Ziutek, chyba pomyliłeś coś.
Nie, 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 na pewno nie.
Na pewno tak.
Na pewno nie.
Na pewno tak.
Na pewno nie.
Tak, tyczy się samochodów.
Tak.